Pierwsze koty za płoty, czyli za nami już 2 tygodnie od zakończenia beztroskich wakacji i rozpoczęcia nauki na wyższych uczelniach. Postanowiliśmy sprawdzić, jak w tym czasie w nowym środowisku zaadaptowali się studenci pierwszego roku.
Dla wielu z nich wyjazd z rodzinnego miasta na studia oznacza przełom i początek nowego etapu w życiu. Nowe miejsce, nowe znajomości i brak bezpośredniej kontroli rodziców to dla jednych spełnienie marzeń, a dla innych źródło stresu. Wrocławskie pierwszaki są jednak optymistami i wiedzą, że ze studiowania należy czerpać radość.
Bardzo sympatyczne miasto, takie studenckie, imprezowe. Co więcej dodać.
Fajni ludzie tutaj są, o może tak. No, a jeśli chodzi o wykładowców, no to też jest fajnie na razie.
Wrażenie bardzo pozytywne. Nowe miasto, wiadomo, większe miasto, nowi ludzie, bardzo dużo znajomych, ale ludzie są tak pozytywnie bardzo nastawieni tutaj w tym mieście. Choć spotkałem się z takim negatywnym podejściem do studentów przez starsze osoby, ale to w mniejszości.
Integrujemy się już z grupą i już powoli się tak zaczyna dziać.
Nie ma tak, że non stop baluje się, ale przypuszczam, że się jeszcze rozkręci.
Dużo imprez jest, dużo koncertów, wszystkiego pod dostatkiem.
Ogólnie bardzo pozytywnie, oczywiście. Bardzo fajne miasto.
Życie studenckie układa się, prawda? Znajomi, jakaś pierwsza integracja, druga, trzecia, potem jakieś piwo.
Nie samą zabawą jednak żyje student. Nie zapominamy o nauce, a ta na uczelniach wyższych zwykle wymaga dużo większego poświęcenia niż w liceum. Trudne bywają zwłaszcza początki.
Trochę jest trochę trudno, ale trzeba się przestawić, nie? Z toku nauczania w liceum na studia. No jest inaczej, wykłady są, no to musimy sami notować, a nie mamy podanej notatki.
Jest duży przeskok między liceum a studiami, więc trzeba się przyłożyć.
Dużo samodzielnej pracy. No i na pewno też duży skok między liceum a rozpoczęciem studiów też trzeba się przerzucić na inny tok myślenia i pracy.
Poziom jest wysoki, nie da się ukryć. Trochę analiza i algebra zawadzają, ale reszta jest ok.
Nie wszystkie wykłady są może interesujące, no ale jakoś dotrwam do końca chyba.
Niektórzy profesorowie wydają się tacy niedostępni, ale na razie bardzo fajnie się wydaje.
Wydaje mi się, że jest łatwiej niż myślałem, że będzie.
Myślałem, że będzie gorzej, trudniej na razie ten pierwszy rok się sprawdza, oby do następnego semestru.
Pierwsze tygodnie studiowania to dla naszych kolegów ze starszych roczników już tylko wspomnienie z przeszłości, niekiedy nawet niezbyt wyraziste.
Dużo ludzi, nowe miejsce i nowe wrażenia. Tak, gorączkowe poszukiwania sali i właściwie chyba tyle.
Było ciężko, wszyscy byli zszokowani w ogóle, że dużo nauki, że no, na innych zasadach niż w szkole, w liceum, ale wiem, że było fajnie, chodziliśmy bardzo często na piwo między zajęciami.
Było mniej zajęć i nie tak trudne, jak wszyscy mówili i straszyli.
Czyli nie taki diabeł straszny. Studia nie są jedynie ścieżką do wymarzonej kariery, ale także jednym z milej wspominanych okresów w życiu. Dlatego nowym studentom życzymy siły ducha i jak najmniej poprawkowych sesji.